Rejestrując się w platformie gamerhash kropka com, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitroks, zapraszam was przeserdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się w Rage dwa. Z tego co widziałem, to recenzje, jeżeli chodzi o samą grę, są dość podzielone. Większość jest negatywnych, ale że miałem ją darmowo na Epiku w swojej bibliotece już nie pamiętam ile czasu, ale na pewno no tak z dwa lata dobre powinny być, to uznałem, że spróbuję w nią zagrać, bo z tego co widziałem, jest to gra dość dynamiczna. Poza tym również ma dość ciekawy dubbing polski, wszystko praktycznie, że po polsku do ustawienia. Co ciekawe, również ma bardzo obszerne ustawienia do, do możliwych zmian. Zaciekawiało mnie trochę, jeżeli chodzi o sam styl gry. Gra nie należy do najdłuższych, coś około osiem godzin, plus do tego jest dość dynamiczna, hardkorowa, do tego też jest w pewnym stopniu shooterem, tylko że oczywiście jednoosobowym. Zaczynamy nowa gra, poziom trudności niski. Nie chcę naprawdę się denerwować, jak do tej pory było w niektórych tytułach. Kompletnie nie mam pojęcia, o czym jest Rage dwa. W ogóle też go nie oglądałem, jak też nigdy nie widziałem żadnego gameplayu ani...
Mieliśmy wielkie plany dotyczące Ziemi. Planety oczyszczonej litościwie przez meteoryt nazywany Apophis. Te zamierzenia, wspaniałe plany. I wszystko to zniweczył jeden człowiek, Nicholas Rain. Za wciśnięciem przycisku upadła przyszłość i tak powstały arki. Niestety ekokapsuły pospadały, ale zbyt wcześnie, a na ogołoconej ziemi rozpleniło się życie, rozpoczynając cykl istnienia na nowo, tak jak planowaliśmy to z naszym własnym gatunkiem. Wszystkie wspaniałe plany zostały zniweczone przez naiwne i aroganckie tłumy. Oczyszczenie naszego osłabionego gatunku zostało przerwane. Tak samolubnie odrzucono naszą pomoc. Woleli wybrać własne żałosne istnienie od przyszłości gatunku. Cóż za zadufanie. Sądzili, że przegraliśmy, a my pozwoliliśmy im tak myśleć i wszyscy zeszliśmy do podziemia. Patrzyliśmy na ich przepychanki, próżne wojny o terytorium, daremne, dziecinne próby zaprowadzenia porządku i wciąż rośliśmy w siłę. Nasza nauka i doświadczenie, a wszystko to, wszystko wyłącznie w jednym celu. Chirurgicznej eliminacji najsłabszych, odnowy oraz odrodzenia. Obrócimy w proch ich umocnienia i zdobędziemy ich osiedla, zagarniemy ich arki, wypalimy ich osady i miasta aż do gołej ziemi. Dzisiaj rozpoczyna się wielkie dzieło oczyszczenia i dzisiaj trwale odrodzi się najwyższa władza.
Zapowiada się wybitnie dobrze, kurczę, to wprowadzenie było naprawdę interesujące.
Co tam się dzieje do cholery?
Nic dobrego, trzeba zgarniać sprzęt i ruszać.
Czas ruszać, nie?
Tak, bierz sprzęt.
Jeżeli chodzi o same ustawienia graficzne, to e, automatycznie mi się ustawiły przez najprawdopodobniej GeForce Experience i mam tutaj tryb synchronizacji adaptacyjny, czyli pewnie w zależności od sytuacji będzie e, albo G-Sync włączony, albo wyłączony. Ustawienia graficzne na wysokie, pole widzenia osiemdziesiąt pięć. I co ciekawe, to nie mamy tak jakby szczegółowych ustawień graficznych, co dziwne, bo mi się wydawało, że są, chociaż nie. Tutaj widziałem jedną opcję, zmodyfikuj A D, a, że pewnie zmienić. To jednak yy, <laughs> niestety nie mamy do wyboru, dziwne. Mm, i, I tyle chyba mogę tutaj więcej powiedzieć. Na razie zapowiada się bardzo wybitnie fajnie. Ciekawa historia. Odnośnie tego, co wcześniej mówiłem przed tym filmikiem, przed tym wprowadzeniem, to na ogół śledzę premiery gier, a tak to Rage'a dwójki nigdy nie słyszałem, żeby taka w ogóle seria gier istniała jak Rage. Dopiero się tym zainteresowałem, jak odświeżyłem swoją bibliotekę na Epiku, bo co jakiś czas, gdy skończę, e, można powiedzieć, że priorytetowe serie na kanale, sobie tam przeglądam mniej więcej moją bibliotekę, bo jednak tam mam wszystkie gry, które były do tej pory za darmo na Epiku i tak mi wpadło w oko Rage dwa, które kosztowało chyba trochę pieniędzy, tak mi się wydaje, i że jest za darmo, to znaczy było za darmo, to uznałem, że sobie w nią zagram. A opinię mam dość podzieloną, więc zweryfikujemy, czy aż tak tragiczna jest ta gra.
Co ty?
Śmiglik? Jakoś karabinu nie ma? Fu, bumerang?
Zabezpieczę drzwi.
O!
Ej, no Lily, to był mój cel.
Musisz się bardziej spinać, Walker.
Lily, ona jest dla mnie niczym siostra. Dorastaliśmy w Vineland, trzymani krótko przez jej matkę. Ja? Nie mam matki, jestem sierotą.
Ale przed nami jeszcze mnóstwo zabawy. No mówię ci, będzie bardzo grubo.
No dobra. Czas trochę ponakurwiać.
Jeżeli chodzi o sam styl takiej narracji, to z tego co widziałem, to jest bardzo podobne do Until Dawna trochę, bo jednak tam, gdy poznawaliśmy też nowe postacie, to również była tak jakby taki specjalny kadr, który tam nam pokazywał statystyki tej postaci, typu charyzma, e, charakter i tak dalej. Tak tutaj mamy historię pokazaną. Zobaczymy, czy tak będzie z większością mm, postaci, tylko tymi fabularnymi, ale to wydaje się być bardzo ciekawe, plus do tego też jest zasrany spadek F P S-ów, e, gdy klikam mm, menu, tak samo jakby było to w przypadku Control niestety.
Do roboty!
O nie, jeszcze to na przytrzymanie jest, kurczę, tak tego nie lubię.
O mało co!
A gdzie ta?
Trudno będzie zliczyć trupy.
Nigdy nie miałem głowy do liczby.
Walker, potrzebujemy cię na dziedzińcu! I to już!
Już pędzę! Limite!
Jersey został wysłany, żeby ostrzec pozostałe osady. Wszyscy muszą się dowiedzieć.
Więc zrobiło się powa...
Ogniwy, ogniwa feltrytowe. E, b, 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 aby zregenerować zdrowie, okej. Niestabilny ich... No dobra. Wiadomo akurat mechanika.
Właśnie zatarliśmy w braku. To największy atak, jaki widzieli. Serio mówię.
Infuzja zdrowia. Okej, uzyskanie punktów zdrowia.
To jazda!
Ciekawe.
Załatwmy sobie odznaczenia za odwagę!
Aha, to jest apteczka w sensie, dobra.
No, to dalej! Wynoście się! Ale bydle!
Co to? Strażnik!
I to nie byle strażnik, to Jersey!
Niech to szlak! Odgryzł mu głowę!
O! No i po strażniku Jerseyu.
Defibrylator tu nie pomoże.
Jakie bydle.
Zależy ode mnie.
Kurde, fajne na razie to jest.
Szlak. Mama obedrze cię ze skóry za ruszanie sprzętu strażników.
Wciąż pełno tu Jerseya.
Tak, ale to nasza jedyna szansa.
Ha, tak jest! To nawet lepsze niż się spodziewałem.
Lili, szybko do hangaru! Walker, rusz dupę na dziedziniec!
Zmiana broni, okej. To mniej więcej rozumiem też.
Idę sam. Już lecę.
No nie, śmiglik, naprawdę. Dobra. O cholera. Kurde, to nie ma żadnego odrzutu, co jest? Tylko tak jakby w pewnym stopniu czułość nam się zmniejsza, gdy strzelamy, mam wrażenie. Albo nie, gdy przycelujemy, dobra. No jak w większości F P S-ów. Granaty, G rzucenie granatu, zmiana gadżetu, dobra. Gadżety pod X. Okej, śmiglik.
Kurde, to jest tak fajnie na razie.
Mama chciała jak najdłużej trzymać cię z dala od tego pancerza. Ciekawe czemu.
Zżera cię zazdrość, Lili?
No pewnie, że zżera. Byłabym najmłodszą zaprzysiężoną strażniczką, gdyby nie te całe cholerne, pieprzone nanotryty.
Jak ja mam wejść niby? A, no niebezpieczne byłoby kucnięcie. Skupienie? A, dla przeciwników. O kurde, jakie sterowanie jest dziwne. Wow! Fajne! Jednak wolę chyba tradycyjnie sobie ponapieprzać w nich. Dobra, to są?
Walker, co ty tam robisz? Przyłaź tu!
Sekunda! Walker w drodze!
Wow! A nie, to są nasi, dobra. Jednak nie. <laughs> Zajebista zabawa na razie.
Pamiętasz, co mówili w Akademii o pancerzach strażników? Gdy się naładują, możesz włączyć przester i zrobić z przeciwników mielone.
Przester? Naprawdę? O kurczę!
O kurde! Niesamowite!
Ja pierniczę. Zajebiste. O nie, to nasz. A nie, to nie nasz. Jezu. Idealne. Kurczę, szczerze jakbym grał w Dooma, tylko takiego bardziej chaotycznego jeszcze.
Czy zachodnie wzmocnienia?
Zaraz użyjemy tego przesteru, tylko...
Szlak! Naprawić ten zagłuszacz!
O nie.
Zabrać rannych z pola walki! Jazda! Brak amunicji w działku! Jest potrzebna! Już, już, już! Ej! Melduj mi o strażniku Jerseyu!
Kochana ciotka Prowley, bohaterka wojenna, strażniczka oraz wzór, zwłaszcza dla Lili. Wzięła mnie po śmierci rodziców. <laughs> Najsurowsza matka, jaką można sobie wyobrazić. Gotowy do służby!
Do mnie! To pancerz Jerseya.
Jersey! Zabili go.
Masz odwagę, by włożyć pancerz? To masz odwagę do tej roboty.
Jezus!
W życiu nie widziałam nic tak wielkiego.
Łatwo będzie trafić.
Niemożliwe. Powinien być martwy. Generał Cross!
Chcę tych z pierwszej generacji. Cała reszta ma zdechnąć.
Generał Cross, niegodziwy przywódca niegodziwej władzy. Potwór spod łóżka. Bajka do straszenia takich dzieci jak ja. Nie wiem, czy Prowley odbiło i czy to prawda. Jeśli to drugie, nie zamierzam siedzieć tutaj bezczynnie.
Przerwać walkę! To bezpośredni rozkaz! Puszczaj! Ty parszywa! Łajzo! Trzymaj się!
Erwina Prowley, czy to ty? Zamierzałem oszczędzić wam życie wszystkim mieszkańcom Ark w celach badawczych, ale dla ciebie uczynię wyjątek. Za stare czasy, Erwino. W końcu to właśnie twoja bezużyteczność ocaliła mi kiedyś życie.
Spróbujmy to jakoś uruchomić. Gotowe!
Chwila! Co do kurwa! Niech tu szlak! A! Byłem kurwa przytomny!
Ty, może i tak. Ale twoja zbroja potrzebowała kopa.
Więc to już koniec. Nikt więcej nie ocalał?
Jakieś dwadzieścia parę osób. Wciąż grzebiemy w ruinach.
Widziałem Prowley. To był sam generał Cross. On...
Zabił ją. Zabił moją matkę.
Jeszcze nie wiem jak, ale trzeba ich powstrzymać. Osobiście skręcę kark temu zasranemu, pomarszczonemu gnojowi.
Nigdy nie wierzyłam w historyjki, że władza kiedyś powróci.
Ale wrócili. A my musimy coś z tym zrobić.
Mama wiedziała, co robić. I strażnicy również.
Chwileczkę. Trzymali pliki, zapiski. To wszystko było w Presidio.
W kwaterze strażników? Odbiło ci? Tylko oni mają tam wstęp.
Spójrz na mnie, Lili. <laughs> Ja jestem ostatnim z nich.
O, jasna cholera. Ach, naprawdę jesteś.
Wejdź do Presidio, kurczę. Tak szczerze, gra się wybitnie fajnie na razie. Że zapomniałem powiedzieć, że gram na szesnaście sześćdziesiąt C T I C od Asusa T U F Gaming chyba, podkręcone i Ryzen pięć trzy sześćset. I w lewym górnym rogu jest oczywiście M S I Afterburner. Ta postać jakoś tak dziwnie kurczę biega, mam wrażenie. Później jak się patrzy na ten karabin, to tak nieciekawie to biega trochę. Tak jakby się zacinało? No tak dziwnie biegało trochę. Może to przyzwyczajenie z innych gier. Skanuj.
Mam nadzieję, że coś tu dla mnie masz, Prowley.
Trochę nie podoba mi się to, że trzeba przytrzymać mm, daną rzecz, żeby wejść w interakcję. To może być trochę przeszkadzające, bo tak to w większości gier wszystko było od razu klikane i się zbierało, podnosiło przedmioty, używało rzeczy i tak dalej.
Intruz. Tu procedura ochronna Presidio. Podaj nazwisko, stopień i swoje zamiary.
Jednostka szczurów ściennych, Kapral Walker. Potrzebuję informacji o... E, o mojej... o... strażniczce sierżant Erwinie Prowley.
Przetwarzanie. Pominięcie procedur bezpieczeństwa.
Walker, jeśli oglądasz tę wiadomość, to znaczy, że oberwaliśmy mocniej niż kiedykolwiek. Ja pewnie nie żyję, a Vineland leży w gruzach. Oznacza to też, że nie ma innych strażników poza tobą, że władza wróciła i że trzeba ją powstrzymać. Przez te wszystkie lata trzymałam cię z dala od strażników, by nie wykończyli cię podczas ataku, którego celem byliby strażnicy i starsi. Jesteś moją tajną bronią. Przepraszam, że nic ci nie mówiłam. Masz teraz pełen dostęp do głównej arki Vineland i do ukrytej w niej technologii. Stara lodówka. Wyobraź sobie siedzieć w niej setki lat. Jak ja, twoi rodzice. Wszyscy pierwotni. Zamrożeni jak lody na patyku. A potem wyszliśmy na zewnątrz i skopaliśmy władzy dupsko. W arce znajduje się dystrybutor I D dodatków. To mój największy dar dla ciebie. Wzmacnia nanotryty obecne w twojej krwi i daje ci... no, nadludzkie moce. Inaczej nie da się tego nazwać. Wejdź do arki i go uruchom.
A zobaczmy, jaką niespodziankę ma dla mnie duch Prowley. Może i nie żyje, ale wciąż trzyma wszystko w garści.
Kurczę, jak to fajnie się zaczyna. Um, arki są wyjątkowo cenne, broń z arki, jak i nanotryty umiejętności. Okej, czyli to jest sprawdzenie do aktywności pobocznej, na to wychodzi.
Proszę się zbliżyć, skan bezpieczeństwa. Skan bezpieczeństwa ukończony. Witaj w Arce cztery zero jeden A.
A więc muszę wsadzić rękę w tę dziwną dziurę z nadzieją, że nic się nie stanie. O, no to jedziemy.
Witaj w komorze symulacyjnej. Umożliwi Ci ona nabranie wprawy w wykorzystaniu broni z Arki oraz I D dodatków. I D dodatek odskok został pomyślnie zainstalowany. Daje Ci on umiejętność unikania nadlatujących zagrożeń i sprawia, że trudniej Cię trafić.
Umiejętności nanotrytowe. To umiejętności nanotrytowe można aktywować... A, pod kontrolą, okej. Okej, naciśnij kontrol. E, w wybranym kierunku jeszcze.
Dobrze, jeszcze raz.
Aha.
I jeszcze raz. Dobra robota. Symulacja pozwoli Ci potrenować używanie dodatku odskok do unikania wrogiego ognia.
Łatwo.
Proszę powtórzyć.
Nie mam takie rakietnice, to raczej będą łatwe do uniknięcia, gorzej z takimi normalnymi pociskami.
Jeszcze raz. Dobrze. Trening dodatku odskok został pomyślnie ukończony.
No, ciekawa taka symulacja, można by powiedzieć.
Prawdę musiało zeżreć mi łapę?
Wróć do głównej sali. Mam dla ciebie informację.
Dziwnie odbierać instrukcje od zmarłej ciotki.
Trochę jak w Doomie, bo tam też mieliśmy chyba... Nie, tam mieliśmy jakieś czaszki, czy co to tam już było? Tak mi się kojarzy. No zobaczymy. Na razie to najbardziej mi nie pasuje to bieganie.
No i masz pierwszy I D dodatek. Czeka na ciebie więcej. To nie jedyna na świecie arka.
Znajdź pozostałe. W każdej kryją się cenne rzeczy, które pomogą ci w walce z władzą. Samotnie jednak nic nie wskórasz. Potrzebujesz pomocy. Jeśli Lili wciąż żyje, da ci ogromne wsparcie. Ale są też inni, tacy, których znasz być może ze słyszenia. Pod koniec wojen władzy kilka osób z najwyższego kręgu dowództwa ruchu oporu rozpoczęło operację zwaną projektem Sztylet. Mieliśmy wówczas na celu zniszczenie władzy, raz na zawsze. Wiedzieliśmy, że nie znikną tak po prostu, nawet mimo strat, które ponieśli. Co więcej, generał Cross był w posiadaniu technologii, która dawała mu coś podobnego do wiecznego życia. Projekt Sztylet został porzucony, gdy Vineland przestało wpuszczać obcych. Trwało jednak coś w rodzaju paktu między mną a trzema innymi sztyletami. Pierwszy to John Marshall z Gunbarrel. Zaprawiony w boju, zasadniczy, twardy, przywódca pierwszych walk z władzą. Lepiej niż ktokolwiek inny wie, jak ważna jest technologia i wywiad. Jego wiedza pozwoli ci ukryć się przed władzą.
Zaćmienie. Znajdź Johna Marshalla. Cztery kilometry?
Jest też Lusum Hagar z Wellspring, córka bohatera wojennego Dana Hagara. Kiedyś partyzantka, dziś burmistrzyni największego miasta na pustkowiach. Zapewni ci dostęp do pojazdów wojskowych, co ogromnie pomoże.
Gwiazda pustką. No, daj kolejne zadanie, bo tam było trzech.
No i jest jeszcze doktor Anton Kwasir. Dawny naukowiec z władzy, teraz członek ruchu oporu. To geniusz, jeśli chodzi o technologię nanotrytów i mutacje. Jego wiedza stała się fundamentem projektu Sztylet. Później zechcesz na pewno dowiedzieć się więcej. Procesor twojego pancerza tworzy dzienniki, które odpowiedzą na wiele twoich pytań. Powodzenia, Walker. Zadbaj o honor strażników.
Jasna cholera. A więc uznałaś, że rzucisz mi cały ten ciężar na barki i uciekniesz w pustkę, co, ciociu Prowley? Czyli wszystko zależy teraz ode mnie.
No dobrze. Cztery kilometry, sześć, pięć. No to najbliżej będzie do tej...
Lili, są trzy osoby, które muszę znaleźć. John Marshall, doktor Kwasir i Lusum Hagar. Wszyscy uczestniczą w projekcie Sztylet, który ma za zadanie powstrzymanie władzy.
To dopiero będzie robota.
Tak, twoja matka nawet w zaświatach nie bawi się w subtelności.
Za wcześnie, Walker.
Przepraszam, Lili, ale słuchaj, mogę ruszać na pustkowia.
Mam chyba coś w sam raz. Wpadnij do mnie.
Uuu. Z chęcią wpadnę. E, mamy mapę. Uuu. Okej. O kurczę, jaką to ma czułość cholerną dużą.
Znajdź doktora Kwasira na bagnach. Dobra, tutaj jest znajdź Johna Marshalla oraz znajdź Lusum Hagar. No dobrze. Z tego co się orientowałem, to e, takie znaczniki to są właśnie zadania fabularne. Takie znaczniki to jest, aha, arka, okej, do znalezienia tych, tych nowych umiejętności, jak i broni, z tego co tam mówiła. Pytajniki to pewnie jakieś miejsca, miasta albo jakieś dodatkowe aktywności. Ja, jeżeli chodzi o samego Rage'a, to głównie będę się skupiać na fabule, bo tak szczerze nie chcę mi się tej gry kończyć na sto procent, więc przejdźmy się do tej Lili i możemy rozpocząć chyba wątek fabularny jeszcze dalej. Tutaj mamy to aktywne zadanie strażnik.
No i co wygrzebałaś?
No, mam mnóstwo pomysłów na projekty, które z twoją pomocą mogę zrealizować. Będą kluczowe, jeśli chcesz przetrwać na pustkowiach. Dobra, ale najpierw zorganizujemy ci furę.
Uuu, projekty. Kupię za punkty projektowe. O jeden dostępny punkt mamy, dobrze. Uuu, okej. Lili Prowley. Projekty. Zobacz projekty. Projekty. Zakup teraz, wybierając go i wciskając F. Menu pojazdów daje dostęp do ulepszeń. Nazywanie maszyn. Okej. Fajne. Odblokuję menu pojazdu i Feniksa. Uhuhu. Pewnie, że kupujemy. Kontynuuj.
Garaż działa, a Feniks jest gotów do akcji. Więcej tu projektów niż zdołamy wykorzystać.
Oj, fajnie.
Musisz się wzmocnić, a ja muszę zaprowadzić w Vineland chociaż pozory ładu. Jeśli dopiszę ci szczęście, kontakty z projektu Sztylet zaproponują ci podobny układ, bo musisz stać się potęgą, jeśli chcesz walczyć z władzą.
Dzięki za radę. Dobra, w takim razie ruszam.
Świat nie jest przyjaznym miejscem, więc się pilnuj. I nie traktuj ludzi jak śmieci. Tytuł strażnika do czegoś zobowiązuje. A, no i John Marshall z Gunbarrel jest najbliżej spośród członków Sztyletu. Od niego bym zaczęła. I zachowaj ostrożność, potrzebujemy cię.
No to fajnie, kurczę. Ciekawie to zaczyna wyglądać. Mam wrażenie... O, tryb swobodny. Jedę na pustkowiach, można korzystać z mapy, śledzenie danego miejsca na mapie wskaże ci drogę do niego dzięki G P S. Podczas jazdy będzie wtedy wyświetlana najkrótsza droga do celu. Są następne misje, takie znaczniki, arki, które można, e, które możesz teraz śledzić w menu mapy tab. No dobrze, to akurat z tego co wiem, to tak jak już mówiłem, misje fabularne to są arki, czyli dodatkowe rzeczy poboczne, które możemy tutaj w sumie dwie zrobić. Poziom trudności trzy czaszki, tutaj dwie czaszki. Nie wiem o co chodzi. Tutaj nie ma żadnego poziomu trudności, więc miejmy nadzieję, że to nic nie będzie. Nie wiem zbytnio, jak w ogóle fabuła będzie tutaj wyglądała. Też mam jakieś, można powiedzieć, że re-, punkty reputacji do danej postaci. Podobnie jak w Far Cry'u, tylko że tam w Far Cry'u mieliśmy Reputacja, by się zmierzyć z przeciwnikiem, bo tutaj mamy chyba, żeby mieć lepsze umiejętności, tak jak tam mm, pani Prowley mówiła. Rejestry, okej. Czyli to wszystko. A, zadanie ukończone, łowy na architekt, informacje samouczki, okej, ekwipunek. Mhm, spoko. Nanotryty, czyli te umiejętności, dobra. Broń, czy mamy coś nowego? Nie, ale przynajmniej mamy full amunicji, to chociaż tyle i możemy mm, nowe umiejętności odblokowywać na danej broni, albo jakieś ulepszenia, tutaj są te auta, no i wszystkie pojazdy, no trochę ich jest. Więc na razie gra zapowiada się ciekawie, tyle mogę powiedzieć, trochę takie chaotyczne wprowadzenie do gry. Do następnego odcinka, siemka.